Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku powiem o update'cie w jailbreaku, bo jak wiecie dokładnie Asimo lubi wypuszczać update, wypuszcza update'y co miesiąc w niedzielę, więc dokładny update był miesiąc temu w jailbreaku odnośnie tego co wulkanu. I w tą prawdopodobnie niedzielę już mamy prawdopodobnie nawet pierwsze rzeczy. Wejdzie nowy update z nowym pojazdem, więc drodzy widzowie, zostawcie tu suba, lajka i dzwonka. Pamiętajcie, każdy like to yy, jedno zdrówko dla mnie, o. Że, że jak zostawiacie lajka, życzę mi zdrówka, bo jeszcze jestem chory, więc jeszcze troszeczkę mi zajmie zdrowienie. Ale live'y wrócą, jak wyzdrowieję, więc jeżeli mówicie, czemu nie ma live'ów, live'y wrócą, tylko jak wyzdrowieję, bo nie chcę się męczyć na live'ach. A się trochę ostatnio męczyłem. Dobra, wychodzimy, pokazuję wam odnośnie co i jak y, ten. Jak dobrze wiecie, Blade'a nie ma, y, autko będzie i, i z jednym tutaj moim widzem, Mike'iem, którym potrafi dos- naprawdę postarać się, żeby wyciągnąć z jailbreaka najnowsze informacje. To jak widzieliście w odcinku wczoraj, pokazałem wam o konkurs, o evencie na milion robuxów, który będzie dla youtuberów. To także dzisiaj yy, Mike przygotował, Bart wyciągnął, jak będzie wyglądało nowe autko. Tak jest, wyciągnął, jak będzie wyglądało nowe autko, ale jakie autko będzie jeszcze zmienione. Więc może na, najpierw zaczniemy tak, co napisał sam Asimo. Asimo yy, pokazał coś takiego. Zobaczcie w ogóle, jak to wygląda. No i ja zaraz wam to pokażę, ale jest to naprawdę ciekawe. Ma dwa wiatraki u góry i wiatrak z tyłu. I tył jest taki wcięty, taki jakby kurczę dron. Tak jak napisał tu, czy wygląda to trochę jak dron? Zaraz pokażę, jak to wygląda. Ale najpierw polecimy do drugiego auta, które zostanie lekko przerobione, ulepszone i ogólnie. To jedno z aut, które zostanie tutaj pole polepszone. Yy, <clears throat> znajduje się one... Przepraszam jeszcze, że te kaszę, ale... Znajduje się one w tym oto tutaj miejscu. O kur... dobra, Mendi leci, dobra, mamy. Jak to teraz zrobimy? Tak to zrobimy na niterko i mamy. Yy, tu są dwa auta. Mamy tu auto takie, ale mamy tu też to auto. <clears throat> Jak widzicie, to auto jest jeden z aut, który... To było chyba pierwsze auto, które właśnie było w edycji, w której widzimy siebie. Ale no wiadomo, tu byliśmy ucięci. Że widzieliśmy w sumie tak naprawdę pół swojego ciała, a reszta jest... Reszta jest, widzicie? Reszta ciała jest tutaj w tym aucie. Czyli to było samochód, gdzie było, widzieliśmy swoje ciało, bo mamy nogi, mamy nogi. Tylko niestety ten czarny tutaj, nie wiem co to jest. Jakaś płachta czarna ucinała nam dół i no nie widzimy co tam jest. Więc no po prostu wchodziliśmy do środka, yy, no nie widząc, wszystko było zasłaniało nam coś, coś czarnego. No ale Asimo powiedział, że w sumie to trzeba było zmienić. I wprowadza coś takiego.
Yy, to jest sam model mesh, tylko yy, tu mamy, zobaczcie, środeczek, czyli już widać środeczek. Tak jak jest dwuosobowy, tutaj mamy i... O, tu będą, będą, yy, tu będą częściej zrobione, po prostu to jest tylko obwódka sama auta. Ale no moim zdaniem jest dużo fajniejsza już. Zobaczcie, jak to wygląda to, tym środkiem. A jak wygląda tutaj środek. <laughs> Tylko kawałeczek krzesła, nawet nie widać, w ogóle się siedzimy. To na pewno dużo lepiej to będzie wyglądało. No ja czekam, jak to będzie w ogóle zrobione. No takie ulepszone auteczko wygląda tak. Yy, tak. No autko prawie że nic się w sobie nie zmieni. Yy, co się zmieni w tym aucie? Yy, środek nie będzie czarny i szyba nie będzie też czarna. Szyba nie będzie czarna, bo też jest teraz, nie wiem, czarna w ogóle jakieś, zobaczcie, jakieś, jak światło, to masz porysowaną całą szybę. Kto by chciał porysowaną szybę? No porysowali szybę, zobaczcie, no tu pod światło nawet nie widać, że szyba jest porysowana, to jest po prostu szyba. Jak tu mamy krzesło, to zobaczcie, normalnie widać krzesełko, że tu siadamy. Jak tu siadamy, to normalnie widać nogi, że o, mamy tam nogi. Nie ma takiego czegoś jak w tym, <laughs> wiecie, w tym, czarne. W ogóle w innych autach to w ogóle siebie nie widać, więc no tu będzie luz, że jesteśmy widoczni, że siedzimy w tym aucie i kto siedzi w aucie, nie tylko po niku. No dobra, to wracamy jak najszybciej. Teraz tam autko za milion. Yy, tak, bo będzie autko za milion, już wam pokazuję. Ja w ogóle mam trzy miliony zebrane, ponad trzy miliony, ale te trzy miliony będę wam oddawał. Na live urodzinowym piętnastego listopada będę wam oddawał, no milion pewnie. Co jeszcze będzie na live'ie urodzinowym? Na live'ie urodzinowym będziecie mogli zdobyć także legendarne pety w Adopt Me. Będę wam rozdawał za darmo pety w Adopt Me, więc piętnastego listopada. To będzie jeszcze piętnastego listopada. Robuxy, więc jeżeli lubicie Robuxy, to piętnastego listopada na live'ie będzie można wygrać Robuxy. Co jeszcze będzie piętnastego listopada? Jeżeli lubicie sprzęt Genesisa, bo wiecie, na Genesisa jak wejdziecie sobie Genesis Zone, tam gdzie macie sprzęt komputerowy, z moim kodem Mendi macie dziesięć procent taniej. Ale co jeszcze będzie? Jeżeli będziecie na lewiku, będziecie mogli wgrać sprzęcik od Genesisa. Mam tam dla was dwie myszki, dwie klawiatury, głośniki, słuchawki, yy, douszne yy, i dwie podkładki. Jedna świecąca, jedna zwykła, więc no tylko wbijać na live'a urodzinowego. Więc dobra, komunikat skończony i zaczynamy pokażę wam, jak będzie wyglądało autko. Tutaj będzie to autko i autko będzie wyglądało tak. W ogóle zobaczcie. <clears throat> To, co nam dało Asimo, to tylko tyle. Tylko tyle nam dało Asimo. Według mojego tutaj leakera, pomocnika Majka, który też pomagał zawsze z Adixowi, Adixa wy nie znacie, to postanowił także mi wysłać kilka dowodów, screenów, leaków. I wygląda to teraz tak.
Ojejku, zobaczcie w ogóle to. Dwa u góry i ten, w ogóle tu od tyłu. Czyli dwa wiatraczki, które będą się kręcić. Prawdopodobnie będziemy latać, będą się kręcić, więc no to będzie mega fajne. Będzie ten normalnie odpalanko, lecimy w górę, będzie też latające auto. No ja się nie mogę doczekać, zobaczcie, wow. I tu prawdopodobnie, no będą fajnie to będzie wyglądało. Taki, no ze speedem, speed, no konkretny, konkrecior to będzie zrobione, no ja się nie mogę doczekać. No prawie jak autko za jeden miliard. <laughs> Nie, za miliard jest inne, ale wolne jest. Za miliard nie polecam, sprawdzałem, wolne yy, nie jest fajne. Ale no, moim zdaniem, no konkret, konkret, warto na to czekać, bo no yy, na pewno każdy chciałby się tym przejechać. Ja na pewno będę kupywał i na pewno będę nagrywał z tego w niedzielę, postaram się już w niedzielę zrobić tego live'a, nie wiem czy jeszcze dzisiaj raczej live'a nie będzie, jutro chyba też. Myślę, że w niedzielę już się uda zrobić live'a i nagrać wam z tego odcinek, jak to autko kupuję. I drodzy widzowie, jeszcze tylko takie pytanko. Jak ktoś dotrze do tego momentu, to możecie napisać yy, Mendi Cactus. Jeżeli ktoś w tym momencie doszedł, to niech pisze Mendi Cactus. Zobaczymy, czy oglądacie całe filmy, jeżeli albo nie. I napiszcie mi, bo zagrałem, nagrałem sobie tak pierwszy odcineczek Jailbreak R P. Yy, serię, którą nagrywał Firat, później mnie zaprosił do tej serii i czy chcielibyście powrót niej, czy nie? Możecie napisać. Yy, czy chcecie więcej takich odcinków? Widziałem, że odcinek wam się spodobał, bo oglądaliście go naprawdę długo, co mnie zaskoczyło. Więc drodzy widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie. Yy, pamiętajcie, subskrybujcie. Jadę se tu. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. I to by było na tyle w tym odcinku. Do kolejnego odcinka, może dzisiaj będzie jeszcze jeden o dziewiętnastej trzydzieści. Na razie!